Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za siedemdziesiąt siedem. Dziś mamy ekstremalne siedem, krzyżówkę X X L, płynne złoto, górę kasy, czas na premię, neonowe siedem, przypływ kasy, zieloną pensję, szczęśliwe linie, pensję i Lucky siedem. Ile wpadnie, to się zaraz okaże. Lucky z numerem dziewięćdziesiątym trzecim. W bonusie słońce wygrywa dwanaście albo dwadzieścia cztery. Jest dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem, osiemnaście, trzynaście, dwadzieścia pięć, trzydzieści, szesnaście i tutaj pusto. Pensja dwudziesta czwarta, dwadzieścia pięć i trzy, tu dwadzieścia siedem, pensja jeden, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście i trzydzieści trzy. Szczęśliwe linie. Śliwka kości klucz. Księżyc pomarańcza cytryna. Wiśnia ananas tęcza. Garnek gruszka truskawka. Korona pik serce. Dzwon podkowa słoń. Jabłko sakwa. Słońce winogrono. No i linie przegrane. Zielona pensja, trzydziesta siódma. osiem, trzynaście, dwadzieścia cztery i trzydzieści pięć. czternaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, trzydzieści, dwanaście, dwa, siedem, szesnaście, siedemnaście, trzydzieści trzy, dziewiętnaście, jedenaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden i dwadzieścia trzy. I tu kontrolne też różne.
Przypływ kasy numer dziewiętnaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem, trzynaście i trzy, dwa, jeden, dwadzieścia dwa, siedem, dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, osiemnaście, dwadzieścia sześć i czternaście. I tutaj pusto. Neonowe siedem, dwudzieste piąte, cztery, dziewięć, sześć. O, jest czarne siedem, cztery, trzy, dwa, dwa, pięć i sześć. A pod siódemką wpada, pod siódemką wpada piątka zwrotu. Czas na premię, czterdziesty trzeci, dwadzieścia osiem, siedemnaście, sześć i dziewiętnaście, dziewięć, czternaście, dwadzieścia jeden, osiemnaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć, dwa, dwadzieścia sześć, szesnaście i cztery. I tu kontrolne różne. To może krzyżówka X L z numerem dwudziestym trzecim. J A Z, N U M, B F W, H C S, P O E. Tu powstaje zupa, E Z O P, Omen I T D. Tu powstaje otucha. Sobota. No i wychodzi na to, że krzyżówka jest przegrana. Mnożnik był razy trzy, w bonusie było stuwa, ale kontrolne E i U. Także krzyżówka przegrana. Góra kasy. dwudziesty pierwszy numer. trzydzieści siedem, piętnaście, czterdzieści dwa, czterdzieści dziewięć i trzydzieści dziewięć. czternaście, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden, czterdzieści jeden, trzydzieści osiem, trzydzieści dwa, czterdzieści pięć, trzydzieści sześć, czterdzieści trzy, jedenaście, trzydzieści cztery, dziewiętnaście, czterdzieści siedem, dwadzieścia siedem, dwanaście, siedemnaście, osiemnaście i dwadzieścia pięć. Kontrolne różne. Płynne złoto. Numer siódmy. dwadzieścia jeden, szesnaście, jeden, trzydzieści siedem, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, piętnaście, dziewięć, trzy i dwanaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć, siedem i cztery, trzydzieści dziewięć, czterdzieści jeden, dwadzieścia osiem, sześć i trzydzieści trzy, trzynaście, dwadzieścia trzy, siedemnaście, dwadzieścia sześć i osiem. I płynne złoto puste.
I na koniec zostaje ekstremalne siedem z numerem trzecim. Zobaczymy, czy to wpadnie jakiś plik, albo siódemka, albo złoto. Także ostatnia szansa, lecimy. Kwiat, cytryna, podkowa, palma, narty, wiśnie, awokado, melon, plecak chmury, muszka, diamenty, auto gwiazda, perła ananas i ostatnie szanse, balsam, trofeum i na koniec kawa i ekstremalne przegrane. Podsumowując dzisiejszy morze pustaków za siedemdziesiąt siedem, jedyna wygrana jaka wpadła była ta siódemeczka w neonowym siedem i dało to pięć zeta zwrotu. Także siedemdziesiąt dwa złote do tyłu na dzisiejszym zdrapingu. Mam nadzieję, że jutro pójdzie lepiej. Na jutrzejszy zdraping serdecznie zapraszam i życzę miłego dnia. Trzymajcie się zdrowo, na razie, cześć.